No cześć wszystkim, to ja Daliggowski, dzisiaj pogram Browningiem. Jeśli oglądasz mój kanał i moje filmiki z T F A już jakiś czas, to pewnie wiesz, że ja bardzo nie lubię Browninga Babyface. Czy jest to słaba broń? Zależy w czyich rękach. Magia tej broni jest taka, że ona ma taką mechanikę, co się nazywa sprint, ale to nie działa jak zwykły sprint w grach komputerowych. Jak zadasz komuś damage, to zyskujesz sprint i taki pasek ci się zapełnia. Im więcej paska masz, tym szybciej biegasz. M- Minusem jest to, że dosłownie wystarczy, żeby ktoś ci zadał, nie wiem, cztery punkty obrażeń z pistoletu z dwudziestu kilometrów i tak naprawdę jedna trzecia twojego paska sprintu znika, więc od razu jak spotkasz jakiegoś wroga, który potrafi grać w to, chociaż trochę, to naprawdę już lepiej weź stoka. I zobaczcie, ja teraz nie mam sprintu i to jest moja prędkość chodzenia. Nadal jestem szybszy od jakiejkolwiek innej klasy, ale jestem wolniejszy niż normalnie, jakbym scoutem grał. No, naprawdę fajnie się tak biega, ale od razu jak dostanę jakikolwiek damage, to mój pasek znika tak naprawdę. I jeszcze kolejny minus to jest to, że ja teraz double jumpa zrobię. Patrzcie na mój pasek. Dosłownie. Mi się to nie podoba, bo ja mam... Ja, ja jak gram scoutem, ja dużo gram scoutem, kiedyś go mainowałem. Ja mam taki styl gry scoutem, że ja skaczę jak małpa dosłownie co chwilę. W każdej walce ja po prostu, wiecie, skaczę, omijam damage'a i tak dalej. Tym czymś ja nie mogę tego za bardzo robić. Ja jestem zmuszony tak naprawdę być na ziemi cały czas. Nie mogę skakać. Mi się to po prostu nie podoba, ale jak już sobie naładujesz tego sprinta i tak zapinkalasz, to naprawdę jest to bardzo satysfakcjonujące. Jeszcze nie podoba mi się w tej broni to, że mam tylko cztery naboje. W normalnym scattergunie masz sześć, więc to jest bardzo duża różnica. I jeśli grasz Browningiem Babyface'a, musisz być dobry w T F A tak naprawdę. Musisz ogarniać, jak się scoutem gra, podstawowym, bez żadnych udziwnień. Musisz po prostu być dobrym scoutem, zanim chcesz zacząć robić cokolwiek z tą bronią. Ale muszę przyznać, satysfakcjonująca jest. Tylko mówię, jeden punkt damage, o! No dobra, teraz mi akurat dużo tego paska nie spadło. Oj, Pyro mnie podpalił i G G. Nie wiem, ja, ja po prostu nie lubię tym grać, ale potrafię tym grać. Zrobiłem siedem killi bez umierania teraz. Ja nawet się nie staram za bardzo, ale to jest oczywiście casual. Nie wiem czemu, każdy, nie wiem, co ten scout robi.
Dostałem damage, nie mam sprinta, nice. Jeszcze z tego co ja wiem, Browning Babyface'a kiedyś nerfa dostał, ale nie pamiętam, jak on wyglądał. Ja nie wiem, co ta pyrka robi, nie? Dobra, nie wiem. Naprawdę dziwni ludzie są na casualu. Ja czasami się zastanawiam, czy oni w ogóle są prawdziwymi ludźmi. Kurde, zabiję go z pałki, nie? Zabiję go z pałki. Game is pure shit, have fun you losers. Okej, źle napisał loser. Loser pisze się przez jedno O. Loser to jest, nie wiem, luźniak. Po drugie, ja nie wiem, czemu on właśnie ogłosił każdemu, że nie podoba mu się gra. Dosłownie nikogo to nie obchodzi. Dosłownie nikogo to nie obchodzi. Po prostu wyjdź. Naprawdę nikogo to nie obchodzi, że ci się ta gra nie podoba. Naprawdę. Ja nie wiem, czemu ludzie czasami po prostu chcą ogłaszać, że A, nienawidzę tej gry, bawcie się dobrze, idioci! Ja nie wiem, naprawdę, ludzie, ludzie są dziwni. I to ja mówię. Zobacz, jak ja szybko biegam, to jest takie fajne. Naprawdę, gdyby ten Brown... Co ten medyk robi? Kogo oni mają w teamie? Dlaczego ja gram na jakieś dosłownie dzieci? Ja gram na dzieci bez rąk, naprawdę. Co on wyczynia? <laughs> Czemu on zaczął tauntować? Kurde, nie wbijaj na Harvesta o szesnastej. Naprawdę, nie rób tego. A ja się czuję taki powolny w takim... Do, dosłownie, jak jesteś w takiej bitwie scout kontra scout, jak wrogi scout potrafi strzelać i cię trafi takim, cho chociaż takim jednym średnio dobrym strzałem, cały sprint ci znika, jesteś powolny, łatwiej cię trafić przez to, bo wolniej biegasz, to jest masakra. Browning Babyface'a naprawdę jest spoko, ale jeśli grasz na dobrych graczy, to nie jest, naprawdę. Fajnie się patrzy, jak jakiś nubek, nie wiem, próbuje cię dogonić albo coś, ale dosłownie zagraj na dobrego gracza, co potrafi cię trafić. G G's, po tobie jest. Jezus Maria. <laughs> Jak on mnie nie zabił! To było tragiczne to, co ja zrobiłem, o mój Boże. Jak on tego nie trafi, on musi być taki zły. No to ten sam typ. <laughs> Co to jest za walka? O nie. A. E, szybciutko wbiję na brygada Orange Kry. Na krytach dosłownie każda broń jest dobra, ale spróbuję zrobić e, killstreak jakiś wysoki. Na brygadzie kryt zazwyczaj łatwo killstreak utrzymać. Pomimo tego, że każdy ma kryty.
Wykorzystałem całe swoje szczęście na dzisiejszy dzień chyba w tym momencie właśnie. Co tu się dzieje? O, w mordę, czemu ja tu przyszedłem, jak chcę killstreak utrzymać. O, dobra, idę stąd, nara. <laughs> Oj. No dobra, dziewięć killi zrobiłem bez umierania, to nie jest jakiś wyczyn. W brygadzie teraz jest trochę dużo dobrych graczy, więc e, ja to zaliczam jako sukces. Jadę po niego, nie? Przejechałem go. Co to robi? Ja nie rozumiem. Co to jest? Papuga? Nie, co to jest? Mops. Nie wiem, nie znam się na warzywach, sorry. <laughs> E, jeśli chcielibyście zobaczyć więcej filmików z T F A, napisz komentarz, zostaw lajka. Ja na dzisiaj będę się z wami żegnał. E, chyba z naśmiewania się z Browninga Babyface'a zrobię taką tradycję na kanale. Co rok albo co kilka miesięcy będę po prostu robił filmik, jak gram tą bronią i się z niej nabijam, aż w końcu kupię, nie wiem, profeskę do <laughs> niego. Nie. Dobra, będę się z wami żegnał. Nara.